Świnka
Pasztet.
Pranie.
Dziś rano tata świnka robi pranie.
Tatusiu!
Co? Gówno.
Tatusiu, co to za koszulka?
To moja koszulka piłkarska.
Tata dziś po południu będzie grał w
Minecrafta.
Ale najpierw
Idę się zesrać.
Nie do zobaczenia.
Biedny stary.
Będzie, będzie zabawa, będzie się... Ale jaja.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Martwcie się, zaraz ją wypierzemy. Zaraz ją upiorę i upiorę. Nawet się nie zorientuję, że była cała.
Ojejku.
O, moja sukienka jest troszkę ubłocona.
A teraz trzeba włączyć.
Coś się... Coś się popsuło.
Pralka sprawia, że całe pomieszczenie się trzęsie.
O, Peppo! Gdzie twoja sukienka?
Piździe.
Tata świnka wrócił z pracy do domu.
Cukierek albo psikus, kurwa twoja mać!
Muszę teraz biec na mecz.
No podaj, podaj, kurwa!